Opowiem wam niezwykłą historię, która jednak rzeczywiście się wydarzyła, gdzie i kiedy, nie pytajcie, tego nie wiem, myślę nawet, że to nieważne. Bardzo ważne byłoby natomiast, aby ta historia spotkała każde z was, to znaczy gdyby każde z was mogło ją przeżyć. Opowiem wam ją tak, jak opowiada wasza babka, a nawet prababka. Będzie to historia zupełnie nienowoczesna, nie ma w niej samochodów i samolotów, nie ma w niej niczego, co możecie mieć na co dzień. Bo to przecież historia niezwykła, będą w tej historii wróżki, królewny i zwierzęta, bo takie powinny być baśnie. Wy na szczęście, którzy będziecie czytać tę historię, nie jesteście tak nierozważni jak dorośli, nie wymagacie od książki, by była nowoczesna i opowiadała o samochodach i samolotach, czyli o wszystkim, co otacza was. Naprawdę, bo prawda to jeszcze zupełnie co innego. Nie pozwólcie dorosłym wmówić sobie, co się wam ma podobać. Wy wiecie lepiej, co rzeczywiście piękne. Jeżeli lubicie baśnie Andersena, rozumiecie tak samo dobrze jak ja, że gdyby Andersen żył dziś, też latałby po świecie czarodziejskim kufrem, a nie helikopterem. Czytacie dzisiaj nowe historie o potworkach i maszynkach. Każdy z was dzisiaj wie, co to jest komputer, ale coraz mniej w was na czarodziejskie zamki. Może dlatego niektórzy wyrastają na ludzi, jakich nie chcemy, ludzi, co zajmują się tylko powszednimi sprawami, co nie potrafią się wzruszać, nie umieją kochać. Pokochajcie tę książkę, a będziecie kochać świat. I świat będzie kochał was. Tego życzy wam i sobie autor.
Lipka Krzysztof. Laura na zamku godzin. Wszyscy doskonale wiedzą, jak wyglądają śliczne małe dziewczynki. Mało kto jednak wie, jak wygląda karzełek Bukobudor. Jedną z nielicznych osób, które mogłyby o tym opowiedzieć, jest właśnie śliczna mała dziewczynka, Laura. Laura wcale nie spodziewała się poznać karzełka Bukobudora. Pewnego dnia, zupełnie przypadkiem, spotkała go w pokoju, gdzie najbardziej lubiła się bawić, w gabinecie ojca. Laurze nie było wolno zachowywać się tam jak u siebie, czekała więc zazwyczaj, aż ojciec zapadnie w poobiednią drzemkę, by zakraść się cicho do gabinetu. Tego popołudnia zakradła się tam właśnie, by obejrzeć staroświecki zegar, kiedy rozległ się kryształowy dźwięk, podobny do melodii grających dzwoneczków, i wahadło zegara gwałtownie się rozbujało. Nagle nad sercem wahadła pojawił się niezwykły człowieczek. Jego kulista główka, ukryta w siwych włosach, osadzona była na równie kulistym tułowiu, z którego wyrastały długie i cienkie rączki i takie same nóżki. Ubrany był w czerwony kubraczek z mnóstwem złotych dzwoneczków zamiast guzików.
Kim jesteś?
Zapytała wcale nie zdziwiona Laura. W takim niezwykłym zegarze mógł przecież mieszkać tylko ktoś niezwykły.
Człowieczek ukłonił się dźwięcząc złotymi dzwoneczkami i powiedział brzmiącym jak delikatne bicie zegara głosikiem.
Jestem karzełkiem Bukobudorem. Czasem odwiedzam dzieci wieczorem, czasem odwiedzam dorosłych ludzi. Głos mój usypia i głos mój budzi. W ruch wprawiam wszystkie kółka zegara. Dzięki mnie z młodych wyrasta stara. Przeze mnie stary nie będzie młody. Poruszam sercem całej przyrody. Dzyń, dzyń i pamięć ciemności tony. Wszystko przemija. Ja dalej dzwonię. Musisz mnie poznać. Nadeszła pora. Widzisz karzełka Bukobudora.
Nie bardzo rozumiem, co mówisz, ale pięknie dzwonisz i ładnie układasz wierszyki. Po co przyszedłeś?
Zaprowadzę cię do królestwa czasu. Jestem przecież jego posłańcem, podaj mi rękę.
Laura dotknęła maleńkiej dłoni karzełka i w tym momencie ujrzała, że Bukobudor ogromnie urósł i stał się tak duży jak ona. Ale nie to Laura zmalała. Była teraz wzrostu karzełka Bukobudora. Przed nimi wisiała ciężka sznurowa drabina, a ponad nią wznosił się ogromny, dumnie strzelający ku górze zegarowy zamek. Wspięli się po drabinie i karzełek, który już teraz wcale nie wyglądał na karzełka, pomógł Laurze usiąść na wielkim jak złoty klomb wahadle zegara. Sam wdrapał się obok i tyk-tak, bimbom rozbujał wahadło zegara, aż dotknęło ogromnego cyferblatu. Wtedy Bukobudor wziął Laurę w objęcia i jednym zwinnym skokiem przesadził przepaść pod stopami. Znaleźli się razem na białej tarczy. Karzełek Bukobudor poprowadził Laurę po glazurowanej powierzchni pokrytej wielkimi rysunkami cyfr i przez dziurkę od kluczyka, która teraz wydawała się głębokim kraterem, weszli w złocone korytarze wnętrza.
Jesteśmy w środku królestwa czasu zamek godzin. Chodźmy na pierwsze piętro.
Wspinali się po kręconych złotych schodkach, a tymczasem odezwało się dźwięcznie jedno uderzenie wielkiego dzwonu. Otworzyły się szerokie drzwi i oczom Laury ukazała się komnata szafirowa jak czyste niebo. Na jej środku stał bardzo wysoki i chudy jegomość o niezwykle prostym i długim, sięgającym do pasa nosie.
To mistrz jedynka. Jeszcze nas nie widzi, bo dźwięk wielkiego dzwonu dotąd wciąż nie wybrzmiał. Ale zaraz się obudzi.
To on śpi stojąc.
Oczywiście, żeby czas nie stanął w miejscu, wszystkie godziny muszą zachować gotowość.
W tej samej chwili ostatnie a wielkiego dzwonu zamilkło i mistrz jedynka, otworzywszy oczy, żywo obrócił się ku nim.
No, nareszcie wybiła moja godzina i to, o, jak widzę, właśnie w chwili, kiedy akurat mam gości. Czy już przedstawiłeś mnie, Laurze, Bukobudorze?
Oczywiście rozpoczynamy właśnie podróż po zamku godzin.
A czy wiesz, Lauro, dlaczegośmy cię tutaj zaprosili?
Nie.
Nie wiem, ale bardzo mi się u was podoba.
Spodoba ci się jeszcze bardziej, skoro tylko usłyszysz niezwykłą historię, którą ci opowiem.
Czy to będzie baśń?
Niezupełnie będzie to baśń. Baśnie istnieją tylko w świecie ludzi. W Królestwie Godzin wszystko jest prawdą.
O, to musi być piękne. Opowiedz mi więc szybko, mistrzu jedynko. Tę niezwykłą historię.
A więc słuchajcie. Opowieść o Paziu, królowej i kryształowym flecie. W królestwie kwitnącej róży żył paź podobny do tych, o których opowiadają baśnie, i w tym samym zamku mieszkała oczywiście piękna królewna. Zdarzyło się jednak, że to nie paź kochał królewnę, ale odwrotnie. Królewna kochała pazia, który wcale o tym nie wiedział. Nikt się nawet tego nie domyślał, bo czy wolno było królewnie komuś o takim uczuciu bodaj wspomnieć? Przecież to nie wypada, żeby zwykłego pazia kochała tak wysoko urodzona osoba. Rzecz jednak w tym, że paź wcale nie był zwykły. Był naprawdę nadzwyczajny, nie tylko młody i piękny, bo w takim mogą zakochać się nawet najbardziej dumne osoby, ale przy tym wielki artysta. Grał na flecie tak pięknie, jak nigdy nikt przedtem. Flet zrobiony był z kryształu. Wyczarowała go wróżka różanej rosy, która kiedyś zebrała mnóstwo kropel z płatków róż, a potem sprawiła, że zakrzepły i przemieniły się w cudowny instrument. Królewna spacerowała po wypielęgnowanym ogrodzie zamkowym, gdzie kwitły najpiękniejsze róże świata i wypatrywała między ich listkami i płatkami twarzy ukochanego pazia. Spacerował sam po tym samym ogrodzie zamkowym i wciąż tylko grał na kryształowym flecie, którego dźwięki mówiły wszystko. Wszystko, co śpiewało mu w sercu.
Sam jestem na tym świecie i chcę pozostać sam. Na kryształowym flecie melodie piękne gram. Kto dźwięki fletu słyszy, już dłonie chce go brać. Lecz nie przerywaj ciszy, mnie tylko wolno grać. Bo żywym jest motylem melodii każdy dźwięk. Lecz żyje tylko chwilę, a mnie ogarnia lęk. Gdzie tylko kwitnie kwiecie, od razu spieszę tam. Na kryształowym flecie melodie piękne gram.
I działo się dokładnie tak, jak mówiła o tym piosenka. Każdy dźwięk wydobyty przez pazia z kryształowego fletu szeptał jedno słowo wierszyka i natychmiast zmieniał się w przepięknego, kolorowego motyla. Motyle szybowały w powietrzu i po chwili zastygały na kwiatach róż, które wciąż kwitły w królestwie. A motyle błyszczały na płatkach jak krople rosy. Piękna królewna słuchała śpiewu kryształowego fletu i wiedziała, że tak długo paź będzie jej służyć, jak długo będą kwitły w jej ogrodzie róże. To też kazała je pielęgnować z wielką starannością.
Patrzyła, jak kwiaty cudownie się rozwijają i wciąż była smutna. Paź wcale nie zwracał na nią uwagi, kochał tylko swój kryształowy flet, piosenki, róże i motyle. To też piękna królewna dumała ciągle, jakby zainteresować pazia swoją królewską osobą, jak oderwać go od bezustannej gry. A gdyby tak ona, piękna królewna, jeszcze piękniej od pazia zagrała na cudownym kryształowym flecie.
Och, gdyby chociaż raz wypuścił go z rąk, przekonałby się, że potrafi grać nie gorzej od niego, a nawet jeszcze piękniej. Wówczas na pewno mnie pokocha.
Piękna królewna była przyzwyczajona do tego, że spełniano wszelkie jej kaprysy i chwalono, że wszystko robi najlepiej. Dlaczego by więc i kryształowy flet nie miał wypełnić jej pragnień i zagrać pod jej palcami najpiękniej na świecie? Tymczasem paź grał i grał, a ona nie śmiała wyjąć mu kryształowego fletu z rąk. Kryształowy flet śpiewał przecież, że nikomu innemu poza paziem nie wolno na nim grać. Znając jednak związek cudownego instrumentu z zaczarowaną rosą, piękna królewna pomyślała sobie.
Krople rosy lśnią w krysztale, którym dźwięczy flet. Róża słyszy moje żale. Kwitnie dla motyla, ale motyl ginie wnet. Rosa drży na płatkach róży. Motyl pragnie róż, wróżka z płatków róży wróży. Nawet rosy dzban nieduży mógłby starczyć już. Jeśli zbiorę rosę w dzbanie, to zaśpiewa dzban, co się z pięknym paziem stanie, gdy zrozumie, że kochanie źródłem moich ran. Roso, roztop wszelkie smutki, mi pragnienia zgaś. Nim motyla żywot krótki wyśpiewają twoje nutki, moim będzie paź.
Piękna królewna dnia pewnego zabrała ze sobą z zamku do ogrodu kryształowy dzban. Zbierała doń kropla po kropli rosę, która miała cudowne właściwości, która poiła najwspanialsze istoty w królestwie, róże i motyle. Śpiewała przy tym swą miłosną piosenkę i nie wiedziała nawet, że sens jej słów wsiąka w zaczarowaną rosę i przemienia ją w zaklęty napój. Kiedy dzban był pełen, piękna królewna wypiła z niego maleńki łyk napoju. Natychmiast poczuła się cudownie, jeszcze bardziej zakochana w paziu niż przedtem.
Wiem, dam paziowi napić się tej rosy, a na pewno mnie pokocha, tak jak kocha swój wyczarowany z rosy kryształowy flet.
Szukała pazia wśród ścieżek i klombów, a gdy go odnalazła, podała mu z uśmiechem pełny dzban. Paź uśmiechnął się również i wypił rosę z dzbana jednym haustem. Nagle poczuł się bardzo lekki, leciutki, coraz lżejszy. Opadł na trawę i zasnął. Wówczas piękna królewna wyjęła paziowi z rąk kryształowy flet i przyłożyła go do ust, lecz kiedy tylko lekko wydmuchnęła, flet rozprysnął się w powietrzu na miliony kropelek rosy, które się rozsypały wśród róż. Krople padły też na śpiącego pazia, a on się zamienił w wielkiego kolorowego motyla, wysłannika Królestwa Marzeń. Spełniły się marzenia pięknej królewny.
Paź ją pokochał, tylko przestał być paziem. Nigdy nie ujrzała już swego umiłowanego grajka, choć wciąż kołował nad jej głową zakochany w niej wielki kolorowy motyl. I królewna też bardzo go lubiła, choć tęskniła za paziem. Z rozpaczy piękna królewna zgodziła się poślubić władcę królestwa nieprzebytych lasu. I została królową, a wielki kolorowy motyl, który czasem pojawia się w ogrodach pełnych róż, nazywany jest odtąd paziem królowej i czasem można usłyszeć, jak paź królowej cichutko śpiewa.
Jeśli kochasz, kochaj szczerze, bez podstępnych dróg, bowiem podstęp ci odbierze to, coś zdobyć mógł. Jeśli szczęście chcesz wyśpiewać, odnajdź własny śpiew. Oto są piosenki nieba, o ten róży krzew. Jeśli kocham mnie i sławię, już nie jestem sam. Wszystko, o czym piosenka prawi, od nich przecież znam.
Bardzo, bardzo ładna baśń, tylko smutna.
Baśnie są takie, jaki jest świat, który je wymyśla.
Baśni nie opowiada się, żeby było wesoło.
To po co?
Żeby usłyszeć coś pięknego, czego samemu się nie przeżyło.
Może któraś z moich przyjaciółek godzin opowie ci, Lauro, weselszą historyjkę. Na razie musicie stąd zmykać, bo jestem okropnie zmęczony.
Kończy się godzina pierwsza i mistrz jedynka wraca do przerwanego snu.
Żegnaj, Lauro, pewnie się już nie spotkamy.
Dlaczego?
Są w życiu takie godziny, które się nie powtarzają. Żegnaj, Lauro. Do zobaczenia, Bukobudorze.
Do zobaczenia zatem, mistrzu jedynko. Lauro, podziękuj za baśń. Idziemy dalej.
Dziękuję, mistrzu jedynko. Żegnaj.
I wyszli z komnaty szafirowej jak czyste niebo. Skręcili z korytarza pierwszego piętra na złote schodki i wdrapywali się po nich właśnie, gdy w zamku godzin zabrzmiały dwa uderzenia wielkiego dzwonu.
W tym pokoju mieszka panna dwójka, teraz właśnie jej złożymy wizytę. Przyprowadziłem ci Laurę, panno dwójko, zobacz, jaka jest miła.
Witaj, Lauro, bardzo dobrze, że przyszłaś, bo właśnie nastała moja, czyli druga godzina. Przed chwilą się obudziłam i mam trochę czasu na opowiedzenie historii, która mi się przyśniła.
Czy zawsze coś ci się śni, panno dwójko?
Zawsze i zawsze co innego. Potem wszystko zapominam, jeżeli od razu tego nie opowiem.
Zaczynaj zatem niezwłocznie, panno dwójko.
Oto więc moja historia, opowieść o martwym chłopcu i delfinie. W głębokich wodach wielkiego oceanu mieszkał zwinny delfin. A był on oczywiście, jak wszystkie delfiny, stworzeniem ogromnie poczciwym. Pływał wśród fal w tę i w tamtą stronę, podziwiał podwodny świat, czasem wyskakiwał dla zabawy wysoko nad powierzchnię wody i czuł się wówczas szczęśliwy.
Pewnego razu, gdy płynął tuż pod powierzchnią wód, ujrzał bezwładnie miotane falami wielkiego oceanu ciało małego chłopca. Delfin bardzo był zdziwiony. Zaniepokoił się. Z taką sytuacją jeszcze się dotąd nie spotkał. Okrążył chłopca kilkakrotnie, trącił go lekko nosem, potem ogonem, ale chłopiec pozostawał obojętny na wszelkie znaki. Co też mu się stało? Pomyślał zatroskany delfin. Czy aby nie jakie nieszczęście, dlaczego nie pływa po wodzie spokojnie jak ja? Może potrzebuje pomocy? Wahał się delfin i wahał, aż wreszcie powziął odważne postanowienie. Trzeba go doholować do brzegu. Bardzo był zdecydowany dopomóc chłopcu, to pomyślawszy, zwinny delfin zręcznie wślizgnął się pod bezwładne ciało tak, że chłopiec spoczął na jego grzbiecie. Zmierzał z nim właśnie w kierunku stałego lądu, kiedy wielki ocean wzburzył się i delfin posłyszał pomruk jego fal.
Cóż uczynić chcesz, delfinie, z najświętszym z mych praw? Każdy śmiałek niechaj zginie, co mnie dręczy w pław. Czy obudzić chcesz, delfinie, zasłużony gniew? Nikt mnie przecież nie przepłynie woli mojej wbrew. Tylko zrodzon w mej głębinie pośród skał i raf może żyć jak ty, delfinie, to najświętsze spraw.
Ależ wielki oceanie, pozwól chłopca strzec, cóż się z jego życiem stanie, kiedy wiry go w otchłanie na dno zaczną wlec. Na mym grzbiecie się dostanie bezpiecznie na brzeg, zechciej, wielki oceanie, cofnąć swoje przykazanie, a będę go strzegł.
Wielki ocean był jednak niewzruszony. W mniej grzecznych słowach odparł delfinowi, żeby natychmiast oddał mu chłopca, który jest jego zdobyczą, bo w przeciwnym razie pożałuje swojej zuchwałości. Zwinnego delfina oburzyła taka bezduszność i postanowił uratować chłopca wbrew woli wielkiego oceanu. Próbował jeszcze doń uprzejmie przemawiać, prosić go i łagodzić, a tymczasem wytężał wszystkie siły, by się znaleźć jak najbliżej brzegu. Wielki ocean wnet pojął tę grę. Zrozumiał, że delfin nie chce mu ustąpić i zrezygnować z ocalenia chłopca. Poruszył więc najpotężniejsze fale i rozszalała się straszliwa burza. Wody wznosiły się wysoko. Przelewały wzburzone ornamenty, pryskały piany. Z wściekłą siłą żywioły atakowały zwinnego delfina, by wydrzeć mu chłopca. Delfin jednak, nieustępliwy, nie miał zamiaru chłopca porzucić. Przytrzymywał go z całej siły płetwami na grzbiecie i rozpaczliwie usiłował dopłynąć do brzegu. Serce waliło mu z wielkiego wysiłku na skutek oporów fal, krew wzburzyła się w nim i zagrzała i dalej toczyła się zażarta walka między zwinnym delfinem i wielkim oceanem o chłopca. Poczciwy delfin nie pojmował, że walczy niepotrzebnie, bo chłopiec, którego z takim poświęceniem holował na grzbiecie do brzegu, był już od dawna martwy. Wielki ocean też o tym nie wiedział, może właśnie dlatego, że był tak wielki, było mu obojętne, czy zatrzyma chłopca żywego jako zakładnika, czy też martwego rzuci na dno na pożarcie morskim potworom. Ale delfinowi obojętne to nie było, po prostu się nad tym nie zastanawiał. Walka między złością i dobrocią zwykle bywa nierówna, bo złość jest jak ocean, a dobroć zwykle jest po prostu odruchem. Cóż mi tam groźby?
Tunał zwinny delfin, skoro czynię tak, jak mi nakazuje serce. Był to bowiem bardzo, ale to bardzo poczciwy delfin i wreszcie dopłynął do brzegu. I kiedy z ciałem chłopca wydostał się na piaszczystą plażę, z wysiłku pękło mu serce. I może tak było lepiej, bo pęknięte serce nie dowiedziało się o tym, że cały trud poszedł na marne. Pęknięte serce nie mogło już cierpieć z żalu ani nad chłopcem, ani nad sobą. Nad zastygłymi ciałami chłopca i delfina pochyliły się nabrzeżne trzciny i szemrały cicho. Jakże smutna dobroć bywa, jeśli bezcelowa, lecz żałobą świat okrywa tylko jej połowa. Nawet bowiem smutna sprawa swą wymowę zmienia, gdy otuchą nas napawa radość poświęcenia. Jeśli serce nie jest głazem, lecz tętni nadzieją, serca się połączą razem lub razem zmartwieją.
Panie dwójko, jak okropnie żal mi ich obu. Czy pani miewa zawsze tak ponure sny?
Zawsze, zawsze śni mi się wszystko do pary, jak delfin i chłopiec. I zawsze są to pary dziwnie niedopasowane do siebie. Sama nie wiem dlaczego. Może dlatego, że choć nazywam się dwójka, to jednak wciąż jestem pojedyncza.
To jeszcze łatwiej wyjaśnić, na świecie tak rzadko zdarzają się dobrane pary. Ale co do tego snu, to wcale się nie zgodzę, że jest ponury.
Jak to?
To jest przecież sen o nadziei. Mówi, że nie wolno jej tracić nawet wówczas, gdy wszystko bez wątpienia i tak musi skończyć się niedobrze, bo rzeczywistym złem jest dopiero brak nadziei.
A jednak wszystko się źle skończyło. Miałam nadzieję, że skończy się, gdy zwinny delfin dalej spokojnie popłynie po wielkim oceanie. Albo się z niego wyniesie. Jeżeli nie był to dobry ocean.
Mogłoby tak się zdarzyć, ale czy ty byś w to uwierzyła?
Tak, tak. Oczywiście, żebym uwierzyła.
Wiesz, Lauro, kto wierzy w dobre sny, tego najczęściej spotykają złe przygody.
Nie wiem, nie wiem. Chodźmy, Karzełko Bukobudorze. Chyba minęła już pełna godzina i może następna baśń będzie weselsza.